Jednym ze sposobów na dodanie adresów do systemu SARE jest import pliku z bazą adresową z poziomu Importuj adresy. Bazę stworzoną w programie Microsoft Excel możesz zaimportować w tym miejscu. Zanim przystąpisz do importu, sprawdź, czy plik odpowiada wymaganiom systemu. Dokładne wytyczne znajdziesz tutaj. Zwróć uwagę, że plik powinien być zapisany jako typ C S V. Rekordy w osobnych wierszach, a cechy w osobnych kolumnach. W pierwszym kroku importu wybierz ścieżkę dostępu do pliku z bazą adresową. Wybierz kodowanie importowanego pliku. Bazy tworzone w Excelu zazwyczaj kodowane są w Windows tysiąc dwieście pięćdziesiąt. I kliknij Importuj. W kroku drugim należy wskazać systemowi miejsca, do których ma zaimportować dane z pliku. W importowanej bazie są trzy rodzaje danych: imię, adres e-mail i miasto. Z kolumny Dostępne cechy wybierz odpowiednie i za pomocą nawigacji przenieś do kolumny Zaimportuj do cechy. Pierwsza cecha w importowanym pliku to imię. Zaznacz więc cechę imię w lewej kolumnie, przenieś do środkowej i ustaw na odpowiedniej wysokości dla danej z importowanego pliku. Dla systemu jest to informacja: pierwszą daną z importowanego pliku zaimportuj do cechy imię. Na tej samej zasadzie przyporządkuj pozostałe cechy. Zaznaczona opcja Zapamiętaj strukturę oznacza, że system zachowa obecne przyporządkowanie danych dla kolejnych importów baz. Przejdź do kolejnego kroku, klikając Dalej. W trzecim kroku importu nadaj adresom odpowiedni status. Wybierz grupę, do której zaimportować adresy Określ typ maila, jaki będziesz wysyłać do tych subskrybentów oraz zdecyduj, jakie działanie podjąć wobec adresów, które już znajdują się w Twojej bazie w systemie SARE. Domyślna i bezpieczna opcja to nadpisz tylko importowane dane, bez zmiany statusu i typu. Wówczas do zapisanych już w systemie cech odbiorcy dołączone zostaną nowe, właśnie importowane. Nie zmieni się aktualny status adresu i zdefiniowany wcześniej typ maila. Jeżeli w importowanej bazie pojawiły się adresy błędne bądź wystąpiły duplikaty tego samego adresu, zobaczysz je w sekcji Problematyczne adresy. Nie zostaną one dodane do systemu. Aby zakończyć import bazy, kliknij Dalej. W ostatnim kroku system poinformuje Cię o liczbie zaimportowanych i zaktualizowanych adresów.